Witamy na festiwalu Yorków dzisiaj we Wrocławiu.
Może być tam proces zapalny się toczyć i tu trzeba przede wszystkim to dobrze zdiagnozować, no i adekwatnie do diagnozy włączyć leczenie.
Szybkie siku, duża aktywność z psami, bieganie za piłką, cokolwiek takiego. Ma jeszcze ten czas na wyciszenie się, na rozchodzenie tych emocji, na wyrzucenie ich może z siebie, tak? I wraca taki pies do domu i ma cel tak naprawdę jeden: wyspać się, odpocząć, a nie jeszcze rozładować na czymś.
Drużyna A.
Tempo, tempo, Edziu, tak jest.
Czy drużyna B?
Dawaj, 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 nie ma ociągania się.
Zwycięską drużyną jest drużyna pani Angeliki. Wielkie brawa!
Po pierwsze, jak go czeszecie, to nie na kolanach, tylko na taki domowym sposobem jest, dobrze jest czesać psy na wysokości, na desce do prasowania.
Od dziecka marzyłam o Yorku i na 18 urodziny dostałam Yorka.
Mój York nazywa się Taro, ma 4 lata.
Tańczymy, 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 tańczymy. Ślicznie, ślicznie, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Uśmiech na twarzy. Chodźcie, siadajcie. Już wszyscy są?